Powiadomienie dostałeś z Twitcha. O, okej. Ale dostałeś powiadomienie, będąc na stronie Twitcha i w rogu ci się pojawiło, że streamuje? Czy bardziej mailowo dostałeś po prostu powiadomienie lub na telefon? Jakie dokładnie? Matri. Nie ma... <laughs> Aha, nie ma nikogo innego, który streamuje coś, co cię ciekawi. No to spoko. To fajnie, że wbiłeś, Matri. A co cię interesuje? Na co czekasz? O tak. Co oglądasz u innych osób?
Coś mi nie pasuje w tym miejscu.
Ty nie dostałeś powiadomienia. No widzicie, te powiadomienia różnie działają, plus
To miejsce ma inną energię.
Różni się od Dathomiry.
musicie zawsze sprawdzać, czy macie te powiadomienia odpalone, nie?
Moment.
Udostępnione, odpalone, że mogą się pojawiać.
Szybko, mały.
Bo Twitch ogólnie, z tego co wiem, są trzy opcje. Twitch albo wysyła na telefon, normalnie, tak jak miliony innych aplikacji, jeżeli macie Twitcha na aplikacji. Albo będąc na Twitchu, wyświetla na stronie głównej Twitcha powiedzmy, wyświetli wam się w rogu, że ten i ten streamer zaczął streamować. Albo trzecia opcja, Twitch normalnie powinien wysyłać powiadomienia mailowo. Czyli jeżeli macie powiedzmy powiadomienia maila dostępne na telefonie i macie ustawione, że chcecie te powiadomienia dostawać i mają się wyświetlać, to też powinniście dostawać maila i na telefonie powinno się to wyświetlać, nie?
Idziemy.
Także jest kilka opcji. Ale wiadomo, idealnie to nie działa. Niektórzy dostają, niektórzy nie. Dlatego wrzucam zawsze krótki filmik na YouTube'a z informacją, post na grupie najczęściej facebookowej i jeszcze info na Discordzie. Żeby przynajmniej na początku, kiedy, no wiadomo, mam małego streama i tak dalej, żeby to wszystko się rozwijało i miało sens.
Jak leci, mały?
Swoją drogą takie małe info. Udało mi się tu skoczyć, nice. Takie małe info, prawdopodobnie będę robić grupkę na Facebooku. Nie grupę, fu. Nie grupę, tylko stronę na Facebooku. Stronę na Facebooku prawdopodobnie będę robić Ajajaj, niestety. I zobaczymy, jak się przyjmie i jak zadziała. Bo do powiadomień i tego typu rzeczy strony na Facebooku są lepsze od grup. Z tego, co wiem, co pamiętam, co kojarzę. Większość jakichś większych streamerów, jakichś Izaki, nie Izaki, to właśnie używają stron na fejsie, a nie grup. Dobra, i teraz pytanie, co ja z tym mogę zrobić? Bo już od tak długiego czasu próbuję to ogarnąć. Wow, nie wskoczył tam? Dużo Lola oglądałeś, Matri, mówisz? <laughs> A TFT na przykład cię nie interesuje teraz? Teamfight Tactics? Spoko wygląda ogólnie. Spoko się gra. Dobra, i teraz pytanie, jak ja tam mogę się dostać? Ktoś ma jakiś pomysł? Co tutaj zrobić, żeby przeskoczyć na drugą stronę? No niestety. Czy bywałem na wagarach? Kilka razy tak, ale to jakoś nigdy mnie takie coś nie rajcowało, wiesz? W szkole, czy wagary, czy nie wagary, było mi to raczej obojętne. Jak ja mam się tam dostać, cholercia? No podwójnym skokiem tam się raczej nie dostanę, no. Po coś jest to slow motion i ta kula. Wow!
Czyżbym zcheatował system? <laughs> Nie wiem, czy to tak powinno się robić.
Jedi korzystał z tego miejsca, by badać sferę. Wciąż czuć tu te emocje.
Okej. Odkryto sekret.
Trzymasz się?
Nie wiem, czy to powinno tak być zrobione, ale się udało. Fajnie. A, zatrzymałem teraz te, dobra. A to trzeba było tak zrobić. Ja to jestem mistrz. Ja tak robiłem. Wiele razy tak robiłem, że zatrzymywałem te tutaj na dole. Ale raz nie trafiłem i myślałem, że na nie się nie da stanąć, a się dało. Czyli mogłem to prawie na początku gry zrobić. Ej, tylko nie wiem teraz, jak tą skrzynkę ogarnąć. Jeszcze. Jak tą skrzynkę ogarnąć? Double jump, no mi tam nie doskakiwał. To mogę raz niby spróbować. Hop, hop. No, żyję, wow. A teraz da się po wodzie już chodzić, okej. No nie wiem, jak to zrobić, dobra. Nieważne, lecimy tam, gdzie mamy lecieć, nie chcę przedłużać. Już i tak wystarczająco długo dzisiaj story robię. Oj. Ha. Dobra, zrobiłem to, to sobie może zapiszę szybciutko. Czy tu jest skrót? Wydaje mi się, że tak. A, tu były zamknięte drzwi, może już są otwarte. Nie.
Nie chcą się otworzyć.
Tutaj racja, tak.
Wow. Na początku tego stwora nie mogłem zabić, a teraz na strzał praktycznie. Bez straty życia go rozwalam.
Wyczuwam coś dziwnego. To zabrzmi dziwnie, ale to chyba astrium. Im bliżej sanktuarium, tym mocniej to czuję. <laughs> Ostrożnie, mały, nadal nie wiemy, jak to działa. To do dzieła, Bidi.
Okej, już musiałem odpisać, sorki. O, tutaj, interakcja. Holokron czeka, super.
Niesamowite. Całe sanktuarium jest jak wielki holokron.
No ja tam w animacjach Dokkana to nie interesowałem się
Z tą ścianą jest coś.
tymi najnowszymi animacjami, więc często nie wiem, no.
Tak, sprawdźmy to.
Ale mówię, już w Dokkana prawie nie gram, mało bardzo. Więc jakoś mega mnie to już nie rusza, szczerze mówiąc. Plus, jak nie wiem, jakie są animacje, to mam jeszcze większe zaskoczenie, więc też jest jakaś frajda, nie? Dodatkowa. Skoro całkowicie nie wiem, co poleci. Wiadomo, tam jakieś rozbicie ekranu czy fuzja, no to jasne, że coś dobrego będzie. Ale chciałbym się w 2.20. Wow, mędrzec Zeffo. Prawie jak Zeno z Dragon Balla. W 2.20 chciałbym się bardziej skupić na normalnych gierkach, tak jak teraz. To jest ten holokron? Chyba tak.
Ukażę im ścieżkę mocy.
Mistrzu Kestisie,
Zaczniemy od szkolenia fizycznego.
Ale jaja.
czym jest moc?
Zbierzmy się tutaj.
Mistrzu Kestisie, myślisz, że Imperium nas znajdzie?
A to jakaś scenka tylko, interakcja.
No ale my idziemy dalej najprawdopodobniej. O, różni uczniowie są, wow. Ale fajne scenki.
Do okopu!
Jakby w powietrzu, do góry nogami.
Inkwizytorzy nas znaleźli!
Fajnie to zrobili, fajnie te sceny wyglądają.
Brońcie się!
Pojmać adeptów, resztę zabić. Są szybcy, strzelać dalej! Szukać dalej, nie mogli uciec daleko. Wykryto cel!
Pomóż mi, mistrzu Kestisie!
Włączam się. Rozproszyć się, będzie ich więcej. Tak jest. Nie ukryjecie
On teraz widzi, nie wiem, czy on widzi jakąś przeszłość, czy przyszłość, jeżeli nauczyłby, jeżeli zdradziłby te dzieci, że są Jedi. Chyba tak. Jeżeli zacząłby je uczyć, to chyba tak by to wyglądało.
Jeśli się poddasz, może oszczędzimy najmłodszych. Właśnie tak. Na kolana.
Znowu w jakimś więzieniu jestem? Okej.
Boję się.
Dzieci już złapane. Ta, no to na pewno musi być taka przepowiednia jakby. Że wiecie, że... Ale fajne światełko, jak z horroru. Mam strój? Jakiegoś Stormtroopera, czy co to jest za strój? <gasps> Mam czerwony miecz! To co chciałem przez całą grę. Ehe. No ale znając życie, to tylko tutaj będzie ta. I mi się czerwony pewnie nie odblokuje. Bo to są największe mędy zawsze. Najlepszy kolor zablokowany będzie.
Właśnie, pytanie do was, czat. Ktoś z was gra w Teamfight Tactics, czyli te auto chess z Lola, albo w Escape from Tarkov? Teraz to jest mega znana gra, na Twitchu widziałem. Nie wiem do końca, o co tam chodzi. Czy to jest jakiś Battle Royale, ala, czy o co tam się dzieje,
Czułem, że cię tu zobaczę.
O, cóż za wyjątkowa przenikliwość.
ale wiem na pewno, że FPS strzelanka. Escape from Tarkov. Wygląda ciekawie, ale nie wiem, jakie są opinie.
Myślałam, że twoją największą zaletą jest godny podziwu upór w ponoszeniu ciągłych porażek.
Jest Trilla, czyli druga siostra.
Popełniłaś błąd, oszczędzając mnie na Bracę.
Od początku ją znamy.
To drobiazg. Oszczędziłam nic nieznaczącego padawana, by zdobyć coś, co da mi przychylność imperatora.
Myślisz, że pozwolę ci odejść z holokronem?
Oczywiście, że nie. Oboje jesteśmy dumni. Ale twoja duma kosztowała cię życie wszystkich wrażliwych na moc dzieci z tej listy.
Podoba mi się ten design tej postaci, tej Trilli, tej babki. Bardzo fajny.
Twoje zresztą.
Widać taka zła.
Jak mówiłaś, Trilla. Jestem uparty.
Podoba mi się to. Finałowa walka? To ja też tak umiem. Hehehe. Trilla Suduri. O, okej. To jest Trust.
Nie myśl, że mnie pokonasz.
Oj, grab, fuck. Duży damage? Taki sobie.
Słaba technika.
Ajajaj, dobrze, unik. Oj, Trust. Okej, moc. No, no.
Wciąż uciekasz?
Kółko. Zabrał mi jej miecz, wow. Co teraz? O ja, ma holokron, pozdro.
Uważaj z nim. Przeszedł przez piekło.
On widzi teraz pamięć
Czekaj, musimy się trzymać razem.
jakby przelaną w ten miecz jej.
Nie.
To jest nasza kompanka, nie?
Postaram się ich odciągnąć, zatoczę koło i wrócę. Zostań z adeptami, Trilo.
I nauczycielka tej Trilli właśnie, z którą walczymy.
Niech moc będzie z tobą. Mistrzyni! Nie zostawiaj nas!
Chwila. Co się stanie?
Jest dobrze. Jest dobrze.
To są flashbacki, dlatego to tak wygląda. O, teraz tortury. Jak się całą historię od początku zna, słucha, tu przechodząc, no to to wszystko ma sens i jest ciekawe bardzo. Ale mi pad wibruje. Dobrze, że to tylko pad. <laughs> Uuu. Moment, kiedy zmienili ją w tą drugą siostrę. No, już jej nie ma. Serio? Narodziny inkwizytorki, okej. Na modliszkę wracamy. No nie da się jej wykończyć, nigdy z nią nie będziemy walczyć do końca. Zawsze albo coś przerywa, albo jakaś ucieczka.
Potrzebuję pomocy.
Wow. Pełno tych jest. Patrzcie teraz. No wiedziałem, że to będzie tak zrobione. To było pewne, że tymi mieczami da się wszystko odbić.
Pościg to mój żywioł. Przyjąłem. Przełamię twoją obronę.
No serio? No nie mogę z dwoma naraz. No w końcu. O, może te drzwi są w końcu odblokowane? Czy dalej nie? Nie?
Nie chcą się otworzyć.
Od drugiej strony. A, dobra, no to... No to jeszcze trochę to zajmie, zanim ja to odblokuję. Musiałbym gdzieś znaleźć wejście od drugiej strony. Ale na razie mi się nie śpieszy.
Widzę Jedi! Uwaga! Jest naprawdę niebezpieczny! Bez paniki, trzymać formację! Przełamię twoją obronę.
No i wszystko w temacie. <laughs> Wow. No było blisko. No i mamy nasz stateczek, super.
Gotowy na drogę?
I wróciliśmy do domku.
Sir. Wiem, co się stało. Między tobą i Trillą. Co obie przeszłyście. Tak mi przykro. Byłem arogancki, głupi. Nie umiem pojąć, przez co przeszłaś. Ona ma holokron. I nie wiem, dokąd go zabiera.
Odpowiadam za drogę, jaką kroczy Trilla. A to, co teraz uczyni, to cena wszystkich moich błędów.
No ona nam zabrała ten holokron, a my mamy jej miecz.
Nasze błędy to przeszłość.
Ogólnie słaba wymiana.
Naszą odpowiedzialność pokażemy, podejmując kolejny krok.
No czyli co, pewnie teraz jakiś ostatni lot na jakąś planetę.
To się liczy. Tego mnie uczyłaś.
Znalezienie tej Trilli, pewnie jakaś walka z jakimś bossem, imperatorem i koniec, podejrzewam.
Masz rację. Wiem, dokąd go zabiera.
Do fortecy. Biorą tam Jedi. To siedziba inkwizytorów.
Uuu.
I miejsce udręki. Miejsce, z którego uciekłam. Nie sądziłam, że jeszcze tam wrócę.
Nie udasz się tam sama. Tylko z przyjacielem.
Nie. Będzie ze mną Jedi.
Uuu. Wzięła jej mieczyk.
Klęknij.
A ona go mianuje na Jedi, czy co? Przecież on jest Jedi niby, tak? Alternatywy koniec, jak macie DLC.
Sprawa Rady Jedi i z woli mocy Kalu Kestisie.
Ucina mu głowę i koniec.
Wstań, rycerzu Jedi. Jesteś gotów.
Jaki ty?
Finałowa walka się szykuje. Okej. Forteca Inkwizytorów. Uuu, ostatnia planeta.
Robisz spore postępy, Kal.
E? Nur? 0%. Tylko że tu nie mamy głównego celu. What?
Robisz spore postępy, Kal.
A teraz jest główny cel tutaj, dobra.
Kal mówił, że byłaś Jedi. Czemu odeszłaś?
W chwili słabości użyłam ciemnej strony mocy. Nie wiem, czy znowu tego nie zrobił.
Dobra, lecimy na nową planetkę. Ja za 2 minuty wracam.
Ciemnej strony?
Idę po picie, bo się kończy, także zaraz jestem.
To część mocy, która karmi się bólem.